Cześć! Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj spędzamy dzień w domu, także pomyślałam, że nagramy sobie takiego jesiennego, domowego vloga i spędzimy dzień jak taka typowa jesieniara. Zaczynamy! Wydaje mi się, że jesień to jest taka pora roku, że albo się ją kocha, albo nienawidzi i przyznam Wam się, że niestety ja należę chyba do tej drugiej grupy ludzi. Ja nigdy za jesienią jakoś specjalnie nie przepadałam, ale teraz to już totalnie jest dla mnie na ostatnim miejscu. Wydaje mi się, że gdybym mieszkała w Polsce i miała te piękne kolory dookoła siebie, mogła się wybrać gdzieś na weekend, na spacer do lasu, do parku, pochodzić obok tych pięknych złoto-pomarańczowych drzew, to byłoby jakoś inaczej. Niestety w Holandii pogoda nas nie oszczędza, cały tydzień ostatnio padało, jest po prostu paskudnie na zewnątrz, także trzeba sobie jakoś ten czas umilić i dzisiaj właśnie chcę Wam pokazać sposoby, jak ja to robię. No i pierwszą rzeczą, którą uważam, że każdy powinien mieć w tą porę roku, jest coś ciepłego. Możecie kupić sobie duży, ciepły sweter, golf, fajny koc, bluzę, w czym Wam będzie wygodnie. Ja akurat zakupiłam sobie w tym roku kocobluz. Mój jest akurat z Primarka, kosztował około 24 euro i były dwa rozmiary, SM i LXL. Ja kupiłam ten większy i on jest naprawdę wielki, taki fajny, komfortowy, ciepły, ma z tyłu kapturek, jak widzicie. I było naprawdę sporo rodzajów. Pierwszym razem jak pojechałam, to właśnie kupiłam ten <laughs> z Króla Lwa, on ma taki słodki kapturek. I były tylko trzy. No a później pojechałam i zobaczyłam, że jest ich chyba ze 20. Także od razu zdecydowałam się na ten. Wiecie, pokochałam kawę we Włoszech, także to już było dla mnie. No i co, czuję się w tym fajnie, mogę chodzić w tym, leżeć. Nawet spałam w tym nieraz, w tym żółtym akurat. Ten mam dzisiaj na sobie pierwszy raz. Także pamiętajcie, zaopatrzcie się w coś ciepłego, żebyście nie marzli. Wybrałam się dzisiaj na zakupy i pomyślałam, że przy okazji zaopatrzę nas w jakieś fajne, jesienne kwiaty, ale żadne mi kompletnie nie pasowały na tą porę roku, niczym się fajnym nie wyróżniały. I już miałam sobie zrezygnowana iść od tych kwiatów i nagle patrzę i te fioletowe mnie tak zauroczyły, ale rozumiecie to, że na początku zobaczyłam same kwiaty. Nie widziałam <laughs> nic dookoła, myślałam, że to są zwykłe liście jak w każdych innych. I nagle patrzę, one są takie typowo jesienne, więc od razu je wzięłam, były ostatnie, także musiały się ładnie sprzedać. Myślę, że na jesień fajnie jest ozdobić sobie mieszkanie, żeby mimo tej pory roku jakoś fajnie spędzało nam się w nim czas. My zbyt dużo dekoracji nie kupowaliśmy, ale zdecydowaliśmy się na takie dynki z Action.
Muchomorki chyba też są z Action. I mamy takiego jeżyka z Kika z zeszłego roku, także zabieramy się za małe ozdabianie, a później będziemy robić coś pysznego. Tutaj mamy taką naszą małą bazę. Przemek sobie tutaj coś ogląda, gra, uczy się, a ja montuję filmy i też różnie spędzam czas. Także pomyślałam, że będzie nam miło, jeśli coś sobie tutaj postawimy i zastanawiam się, czy nie postawić tych dyniek. Wydaje mi się, że one fajnie wyglądają. Co myślisz?
No, ładnie są.
Czy te drugie? Właśnie nie wiem, czy te, czy te większe. Zaraz wam pokażę, jakby wyglądały te większe. I zdecydujemy <laughs> wszyscy razem. Dobra, teraz postawiłam te i wydaje mi się, że chyba tamte jednak fajnie się tutaj prezentowały.
Te drugie lepsze były, no, zdecydowanie.
Tak? Też tak myślisz?
Tak, tak.
No to te będą chyba stały na blacie w kuchni. I chyba tak jest zdecydowanie lepiej. Te dynie są większe, więc po prostu bardziej <laughs> pasują gdzieś, gdzie jest większa powierzchnia. Co prawda za wiele miejsca tu nie mamy, bo Thermomix zajmuje bardzo dużo miejsca, Express też troszkę, ale obok syropów myślę, że fajnie wyglądają i trochę tu postoją. I ostatnie miejsce, na którym możemy coś postawić w naszym małym mieszkanku, to ten stoliczek. Także pan Jerzyk myślę, że już tutaj bardzo pasuje. Teraz weźmiemy sobie jednego muchomorka. Też chyba jest ok. I może żołądź. Jego się jakoś tak stawia, tak stawia. Nie, to chyba tak... Nie wiem. Wydaje mi się, że może lepiej tego muchomora? Co myślisz?
Chyba ta, ale tego żołędzia też bym gdzieś położył, może z drugiej strony tego kamienia.
O, no. Oj. <laughs> Nie, on jakoś tak...
No, że tym czubkiem tu do przodu.
Jak on stoi?
Oj. Coś takiego.
O, coś takiego.
O no.
No nie wiem. Czuję, że będziemy to jeszcze <laughs> zmieniać nieraz. Jakoś mi to nie gra totalnie. Ewentualnie. Nie. Coś tu jest ewidentnie nie tak. Teraz jest super. Nie?
W sumie?
Tak znikąd. Przestawiałam jak się da. Wiecie, jak są takie te gry, jak się coś przesuwa i w końcu jeszcze się trafi. No to to też było takie <laughs> przypadkowe. Nie, fajnie jest.
No mi się podoba.
Pasuje tutaj. No, tutaj kładziemy sobie zawsze telefony na noc do ładowarki podłączone. Więc miejsce jest. Jerzyk ma towarzystwo. <laughs> Fajnie.
Pomyślałam, że fajnie będzie, jak będziemy mieć jakiekolwiek dyniowe albo jesienne poduszki. No niestety, szukałam dzisiaj białej pościeli, w Action nie było, Ikei tutaj nie mamy, nie wiem, gdzie jeszcze można kupić z takich sklepów. Także no mamy tą myszkę Miki, już trudno. Ale kupiliśmy takie dynki. One były na Shein, chyba mniejsza kosztowała 11 euro, większa 16. Czymś, co na pewno musi wypić każda jesieniara, jest taka typowo <laughs> jesienna kawusia z jakimś syropem pumpkin spice albo piernikowym, jak widzicie w tle. Po prostu jesienna kawa. Także my za chwilę sobie ją zrobimy, ale ja już nie mogę patrzeć na jedną rzecz w tym mieszkaniu. To mieszkanie nie jest duże, bo to jest kawalerka, więc nie mamy zbyt wiele miejsca. Mimo że nam to pasuje, bo nie zamierzamy go zmieniać, ale pokażę Wam. Tutaj po prostu są nasze kapsułki. Mi się to tak totalnie nie podoba. Przemek powiedział, że nie będziemy ich przestawiać, ale ile można na to patrzeć, powiedzcie mi. No źle to wygląda. Także kupiłam wazon, <laughs> słój. Nie wiem, jak to nazwać, ale sobie tutaj je przerzucimy, postawimy jakoś tam pomiędzy tymi dekoracjami i wydaje mi się, że to może fajniej wyglądać. I on mi cały dzień mówił, po co jest ten wazon. I myślał, że to jest na te kwiaty, które kupiłam.
No bo coś mówiła wcześniej o wazonie na kwiaty.
No bo chciałam inny wazon, ale właśnie nie chciałam go na kwiaty, <laughs> chciałam go na kapsułki, ale go wyrzuciłeś.
No bo on był już taki, nie wiem, brzydki strasznie.
No, ale teraz będzie ładnie. Zaraz zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Cieszysz się, że będziesz musiał grzebać w tym słoiku, żeby znaleźć swoją kapsułkę?
Nie, ty będziesz to robił.
A idź ty.
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be if I leave tonight?
Jak byłam w Action, to uważałam, że on może być trochę za duży. I okazało się, że połowa pudełek jest pusta, bo ja kiedyś gdzieś coś Przemkowi powiedziałam, żeby zostawił te pudełka, ale nie chodziło mi o wszystkie, bo robimy kalendarz adwentowy na grudzień i że po prostu popakować gdzieś tam te takie mniejsze rzeczy, że pudełek nie kupować specjalnie. No i na szczęście, że były puste, bo jednak ledwo się zmieściły. Także nie wiem, gdzie je postawimy. Myślę, że może tutaj. To zabierzemy sobie te dynki. Może tak o. Nie wiem. I teraz by były dynki tutaj. Chyba jest spoko. Trochę tak, kurczę, za dużo tego. Może trochę przesuniemy ten ekspres bardziej do Thermomixa. O, i wydaje mi się, że teraz chyba będzie lepiej. Co myślicie? Możecie pisać w komentarzach, jaką widzicie koncepcję na to <laughs> miejsce, bo ja trochę przestaję ją widzieć. Ewentualnie te syropy troszkę przesunę.
No i teraz chyba wydaje się, że jest lepiej. A ten tylko siedzi, uczy się i się śmieje. <laughs> Będziesz szukał tych kapsułek, serio. Wiecie, co jest najgorsze?
Widzę właśnie.
Przemek rzadko pije tą kawę, ja ją piję najczęściej i ja ją sobie sama robię najczęściej, także to będzie najgorsze. Trochę tam czuję, że zrobimy mały remont w tym słoiku. Skoro nasze miejsce z kapsułkami jest już gotowe, to bierzemy się za robienie kawy.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop.
Proszę.
Dziękuję.
I nasz Thermomix się już włącza i będzie nam pomagał robić coś pysznego, takiego typowo jesiennego.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop.
Ten przepis to są po prostu plasterki jabłek w cieście właśnie naleśnikowym.
Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry.
I jedzonko mamy gotowe, po lewej moje, po prawej Przemka. Ja nie chcę jakoś dużo jeść teraz, bo przed rozpoczęciem nagrywek jadłam rosołek, także jestem dalej, no można powiedzieć, najedzona, a potem też coś pysznego wleci, więc zostawiam sobie miejsce w brzuchu. Mamy do tego syrop klonowy i cynamon.
'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does.
Testuj.
No, trzeba spróbować, co z tego wyszło.
<laughs> Miękkie są te jabłka w środku?
Mhm. Dobra.
Tak?
Mhm.
Cukru pudru nie chcesz?
Za chwilę zjem kilka bez.
Ja spróbuję, ale wydaje mi się, że chyba wolę bez.
Mi się wydaje, że to by się przydał cukier puder, ale jeszcze dam szansę bez.
W sumie ja nie dawałam cukru w ogóle do ciasta, bo tam nie kazali. W ogóle wiecie, że w cieście na naleśniki kazali mi dać masło, a my nigdy nie robiliśmy z masłem, nie?
Jest słodkie. Może było bardziej takie tłuste, żeby się nie kleiło.
One w ogóle są tłuste, także zaraz wjeżdża, co? Zimowa herbatka.
Mhm.
Oj, jesienna, no weźcie, jesienny vlog. Przemek przetestował, to i ja sobie spróbuję. Fajne, miękkie jak się kroi.
Dobra, żeby mi tutaj nie kapnęło. Kurczę, to takie tłuste, nie to chyba syrop klonowy. Fajne. Mhm. Powiem wam, że smakuje trochę jak szarlotka, nie?
No troszkę.
Ma taki posmak. No w sumie jabłka cynamon, no to <laughs> szarlotka ma to samo, tylko jeszcze biszkopt. No ale no, dobra to jest. Mimo że ja tak z jabłkami nie przepadam, to myślę, że możemy to robić na takie jesienne śniadanie. Raz na jakiś czas oczywiście, bo to jest naprawdę tłuste. Więc pamiętajcie, że po takich daniach tłustych mama mi to zawsze powtarzała i zawsze miała rację, bo potem bolał mnie brzuch. Zawsze wypijcie coś ciepłego. A teraz szybko zgadujcie, z jakiego kubka będzie piła typowa jesieniara. No oczywiście, że z jakiejś dyni. Mamy tylko jeden niestety, ponieważ szukaliśmy go przez całą Polskę jadąc do Zamościa i w końcu znaleźliśmy w Zamościu tylko jeden. I też po kilku dniach czekaliśmy właśnie na dostawę. Jeśli chodzi o herbatę, to ostatnio chyba pokazywałam ją albo na vlogu, albo na Instagramie. I ja ją kupiłam w Niemczech właśnie jak jechaliśmy do Holandii już z Polski. Ona jest taka typowo zimowa, taka <laughs> jesienna. Tutaj mamy laski cynamonu, goździki, soczek malinowy, uwielbiam, i miód. Ona tak bosko pachnie, jak takie, nie wiem, marcepan, przyprawy takie zimowe. Po prostu pięknie. I była jeszcze jedna marcepanowa, ta jest bez marcepanu, mimo to pachnie jak marcepan. Super. Ja tak lubię sobie tym pomachać, bo mam wrażenie, że wtedy się to lepiej zaparza.
Another rainy afternoon, I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house, I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stay
Te ludzie zobaczą tego vloga, pomyślą, że ja ci usługuję ze wszystkim.
Dziękuję. <laughs> Tak.
Ten siedzi. Nie, nie jest tak.
Dobre.
here beside me. This isn't how it's supposed.
Skoro to jest jesienny vlog, a w tą porę roku jesteśmy szczególnie narażeni na choróbska, przeziębienia, tak samo zresztą jak i w zimie, to warto pamiętać, aby się suplementować, brać witaminki. My mamy tutaj witaminy, które bierzemy cały rok, ale właśnie w te dwie pory roku zwiększamy trochę te dawki i pilnujemy regularności. Także tutaj mamy witaminę A, ATK, D3 i D3, ale to jest chyba podwójna dawka. Mamy tutaj witaminę B12, która również jest bardzo ważna.
I witaminę C. To już się rozrabia w wodzie, to jest proszek, a reszta to po prostu krople, no i tutaj mamy tabletki do połykania. Na jesień też fajnie się zrelaksować, usiąść, zrobić coś, co się lubi. Można poczytać jakąś fajną, ciekawą książkę, pograć w coś, bądź obejrzeć jakiś film, jeśli mamy więcej czasu, a jak mniej, to serial. Chociaż z doświadczenia wiem, że seriale <laughs> zajmują więcej czasu niż filmy, bo jak się kończy odcinek w takim momencie dosyć ciekawym, to chcemy obejrzeć kolejny i potrafimy obejrzeć cały serial w jedną <laughs> noc. Także ja wybrałam swój ulubiony film i jest to Zmierzch. Zacznę sobie od pierwszej części. Czekałam na tą jesień, uwielbiam oglądać Zmierzch na jesień, wtedy ma jeszcze lepszy klimat. I oglądam to już chyba 30 raz, nie ma nic lepszego.
To be. Wish you'd stay.
Testujemy herbatkę. Oj, powiem Wam, że ten kubek nie jest wygodny. Dużo mam takich ciekawych kubków, ale z nich się jakoś tak w miarę spoko pije, a ten jest za gruby. Ale herbata pyszna, naprawdę pyszna. Połączenie tej sypanej herbaty z tymi przyprawami, cynamonem, goździkami, pomarańczą, to jest przepyszne.
Stayed here right with me. I can't.
Podział obowiązków. Ja zrobiłam śniadanie, obiad. <laughs> Przemek robi obiad, kolację. I co robisz?
Obieram dynię.
I co będziemy robić?
A się okaże w przyszłości.
No mów.
Nie no, krem z dyni.
Do tego zawsze dajemy ziemniaczki, marchewkę. My to gotujemy akurat na kostce rosołowej. Zupka się gotuje. Moi rodzice zaczęli dzwonić na grupę rodzinną i mama miała okulary. I powiem wam, że na początku byłam przekonana na miliard procent, że to jest efekt, bo ona ma takie czarne obramówki. I chyba po 10 minutach się zapytałam, to to nie są efekty. <laughs> No i przypomniała mi, no i swoje też założyłam. No, trzeba nosić. A pan kiedy będzie miał okulary?
Kiedyś.
Też masz taki jesieniara vibe?
Miałem taki zawsze vibe.
A po zmierzchu czas na krem z dyni. To jest jedna z moich ulubionych zup, naprawdę. Szczególnie w ten okres jesienny. Ogólnie ostatnio zaczęliśmy jeść naprawdę bardzo <laughs> często zupy i chyba co roku sobie zrobimy taki maraton zup. Myślę, że to jest fajna opcja na jesień. A jeśli chodzi o krem z dyni, to zawsze dajemy jeszcze cebulę i czosnek. Gotujemy je razem z marchewką, ziemniakami i dynią w bulionie. Jeszcze chciałam Wam <laughs> pokazać, jaką mamy miskę. Mamy takie dwie, tym razem nie to co kubki. Kupiliśmy je rok temu w holenderskim Blokerze i one mają takie pokrywki jak kubek, tylko nie wiem, gdzie one są. Nadszedł czas na najgorszą <laughs> część dnia, czyli jak już się jest śpiącym I trzeba zmyć makijaż. No niestety. Chce się robić makijaż, to trzeba go zmyć. To już jest koniec filmu, ja za chwilę kładę się spać, także dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i jakikolwiek komentarz. Może to być jakaś emotka, albo możecie napisać, co Wam się w dzisiejszym filmie najbardziej podobało i jakie Wy macie sposoby, żeby jakoś <laughs> przeżyć ten jesienny okres. Zachęcam Was też do zostawiania subskrypcji i widzimy się w kolejnych filmach. Pa!